Witam serdecznie z dzikich terenów Polski. Dzisiaj porozmawiamy na temat obecnej sytuacji w Polsce, kondycji Polski i ludziach, którzy mieszkają na terenach Polski. Ponieważ to, co teraz się wyprawia w tym kraju, to już przechodzi wszystko. To, co Polacy dają sobie robić poprzez to, że nic nie robią, jest tragedią. Ceny dzień w dzień szybują do góry. Ceny paliwa szybują do góry. Inflacja zżera wszystko i Polacy nic z tym nie robią. Była pandemia, czyli udawana pandemia, że jest coś, co nas zabija. Wiadomo, nie przyjmowali ludzi do szpitali. Dalej ludzie nic z tym nie robili. W dupie to mieli. Maska na gębę, czyli tak zwany kaganiec. I ja jestem cicho, bo mogę mandat dostać. I ludzie wystraszeni stosowali się do wszystkiego, co rząd nakazał. Jak w tym kraju ma być dobrze, skoro każdy, kto tu mieszka, poddaje się temu terrorowi psychicznemu rządowemu? Dlaczego nie wychodzicie ludzie na ulicę? Jedynie potraficie na Facebookach, YouTubach pięknie pisać i mówić, jak kochacie Polskę, jak jesteście za Polską, ale nic nie robicie w tej kwestii. Ja już dawno bym wyszedł na ulicę, ale jak widzę różne jakieś manifestacje i jest garstka ludzi, która tylko przejdzie i do domu wraca, to mi się naprawdę nie chce. Ja muszę czuć wewnętrznie, że to teraz. Ludzie się skrzyknęli i wyjdzie powiedzmy sto tysięcy na ulicę ludzi zdeterminowanych, którzy powiedzą: nie cofamy się, idziemy pod domy ministrów czy też posłów i oni muszą odczuć to, że oni są dla nas, a nie my dla nich. Oni zostali wybrani, żeby nam, dla nas rządzić, a nie żebyśmy my dla nich byli. Ale tu jest odwrotnie. Tu jest pokazane, że my jako suwerenni tego kraju jesteśmy nikim, śmieciami dla nich. I poddajemy się całemu terrorowi, jaki narzucają nam z góry. To znaczy ludzie się poddają lemingi, które nie myślą samodzielnie, tylko za nich myśli telewizor. I ile jeszcze czasu musi, ile jeszcze musi złego się wydarzyć w tym kraju, żebyście otworzyli oczy. Wasze dzieci już od urodzenia są zniewolone, szkoła nie uczy, zniszczona na amen. To, co w szkole uczą, to jest bzdek, to jest stek bzdur, które do niczego nie są potrzebne. Szpitale nie chcą leczyć. To był najgorszy moment, gdy pandemia była i lekarz, który przysięgał leczyć, on nie przyjmował pacjentów tylko dlatego, że pacjent nie robił testu. I chuj go obchodziło, że w tym momencie mógł paść ten pacjent przy nim i odejść z tego świata. On by po prostu się tłumaczył, że takie były przepisy, że ja nie mogłem przyjąć i tyle. Czyli to nie jest człowiek, to jest jakaś maszyna, która wykonuje tylko polecenia, które ma zaprogramowane do głowy. To, to są nie ludzie. I to nie są zwierzęta. Zwierzęta mają empatię, zwierzęta sobie pomagają i nie mówić, że to, to jest coś gorzej, to są gady. Człeko, Czwał, człeko, czwa, kur, przepraszam, bo się już zająkałem. Człekokształtne. Reptylianie. I jeżeli ludzie się nie obudzicie, a nic nie wskazuje na to, że się obu- nie obudzicie, no to będzie po was. Bo my świadomi, którzy wiemy, co tu się dzieje, jako tako jeszcze umiemy uchronić się od tego, co tu nadchodzi. Ale wy żyjecie w jakiejś iluzji. Bierzecie wszystko na kredyt, robicie w korporacjach od rana do wieczora, nie macie czasu zadbać o swoje zdrowie, nie macie czasu pomyśleć, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Kredyty, które macie, nigdy ich nie spłacicie i wasze dzieci też ich nie spłacą, ponieważ za inflacja będzie szła do przodu coraz bardziej. Chyba widać to po cenach paliwa, które codziennie rosną do góry, a teraz już na Orlenie postawili czterocyfrowe ten, te cenniki, bo były zawsze, że tylko trzy cyfry się mieściły, teraz czterocyfrowe, czyli już będzie co najmniej dziesięć złotych paliwo kosztować i dalej się nie obudzicie. A na jesień wam dopierdolą maseczkę, jakąś tam strzykaweczkę i dalej będziecie mówić, że jesteś wolny i że myślisz samodzielnie. Nie. Jesteś zniewolonym niewolnikiem, który upadla siebie, swoją rodzinę i swoich znajomych. Bo normalnie ludzie to wychodzili chociaż w tej pandemii walczyć o to, żebyś nie musiał strzykaweczki brać. Ale nie, wy wolicie kurwa poddać się. Robić za najniższą krajową, która jest śmieciowa, bo ta wypłata dwa trzysta to ile, na ile wam starczy? No powiedz, ile ci starczy dwa trzysta, jak ja rozmawiam z ludźmi, którzy pracują całe dnie i tyle zarabiają. Ale tłumaczysz człowiekowi jak krowie na rowie najprostszym językiem, to do niego nie dociera. On jeszcze broni tego systemu. pięćset plus wspaniałe, trzynastka wspaniała, czternastka wspaniała, kraj się rozwija. Gdzie się kurwa rozwija? Gdzie? Bo ja tego nie widzę. Się zwija kraj. dziesięć co najmniej milionów Polaków wyjechało za granicę. To to się rozwija? Ten kraj jest zwinięty jak dywan. Ale ludzie dalej kurwa wolą żyć w iluzji zakłamania telewizyjnego i wpierdalać sobie w głowę, że lepiej jak będę gadał, że jest dobrze, to mnie zło nie dopadnie. I tak ciebie dopadnie, ponieważ każdego, kto nie myśli, dopada. Następnie Ukraińcy, którzy zasiedlają nasz kraj nielegalnie. Wywołana sztucznie jakaś wojna pomiędzy Rosją a Ukrainą, gdzie wiadomo, że to Wall Street wykreowuje, żeby na zarobić pieniądze. Chcą osłabić Rosję, która już jest silna i która jest niezależna, to trzeba wywołać konflikt. Wiadomo, nie uda im się. Myśleli, że sankcje złamią Putina. Gdzie? To jest silny kraj, myślący kraj, logicznie myślący. Ukraińców też na minę naładowali i dobrze tym banderowcom. Nie żałuję ich, bo nie przeprosili za Wołyń ani razu. A ci, co tu przyjeżdżają, to nie są ci, którzy są poszkodowani, tylko to są bogaci Ukraińcy. Bo widzę, jakie kupują jedzenie. Większość to są te owoce bio, najdroższe kosmetyki, alkohole z górnej półki. To kupuje biedny Ukrainiec, biedni Ukraińcy są trzymani pod budynkami Pod budynkami w piwnicach i nie mają prawa wyjść, bo banderowcy ich otaczają z każdej strony. Jak jeden Ukrainiec wyjdzie, to banderowiec od razu do niego strzela albo podchodzi i bije go. Przecież były pokazane zdjęcia, jak kobie- filmiki, jak kobiety były bite tylko po- dlatego, że jedzenie chciały. Faceci byli do drzewa foliami przywiązywani. I to robili banderowcy, którzy wpierdalali potem, że to Rosja zła i to Rosja robi. Cała ta wojna to jest jeden wielki zakłamanie, fałsz. Chcą tutaj zrobić Ukropoin, połączyć te dwa kraje, Polska, Ukraina. Nie wiem do końca, jak to będzie, co to będzie, bo na, na razie jesteśmy w trakcie tego wszystkiego, ale już widać na przykład wcześniej, jak chodziłem na stronę W P zobaczyć, co się dzieje, to były ciągle nagłówki Rosja zaatakowała, Rosja to, Rosja tamto. Teraz już jest coraz mniej tych nagłówków, czyli już coś tam się kończy, bo już z tego co wiadomo, to wszyscy, większość tych z Azowców są wyłapani. Ługańsk, Donieck czy i Mariupol to są przejęte przez Rosję, bo większość tamtych mieszkańców to byli pochodzenia rosyjskiego. Putin od dwa tysiące czternastego roku mówił, powtarzał, zostawcie te tereny, zostawcie Rosjan. Nikt ich nie chciał słuchać, Rosji. No to musiał w końcu zareagować, bo za dużo by wymordowali ich cywilnej ludności rosyjskiej. I wy dalej nie widzicie, Ukraińcy dostają pięćset plus, pesele, jakieś pieniądze dodatkowe, jedzenie, ubrania, noclegi, mieszkania, no wszystko mają za darmo. Są lepiej traktowani, mają pierwszeństwo do szpitala, w szkole, gdziekolwiek, darmowe autobusy, pociągi, wszystko mają. I wy dalej nie widzicie, że to jest przeciwko wam, Polakom, że to jest działanie celowe, że okupant wszystko robi, żeby zniszczyć tutaj rdzenną ludność polską, żebyśmy czuli się jak intruzi we własnym kraju i chcieli jak najszybciej stąd uciekać. Nie widzicie tego? Przecież ten kraj to jest, to jest jakaś farsa. Ziemię mamy piękne, tereny mamy cudowne, ale władza jest beznadziejna, która odbiera nadzieję Polakowi, żeby dobrze się tu żyło. Dlatego wy, Polacy, nie wiem, gdzie jest wasza godność, honor, duma. Nie macie tego. Kiedyś dzieci szły na czołgi z kamieniami, z, z koktajlami Mołotowa, z granatami. Inka, siedemnastoletnia kobieta, dziewczyna, która została zamordowana. Sanitariuszka, bestialsko w katowniach ubeckich, która razem z majorem Łupaszko chodziła. To było piękne, chodziła jako w jej brygadzie oczywiście.
Dziewczynka siedemnastoletnia, zamordowana, a miała takie jaja, że nie jeden facet, który ćwiczy M M A, nie do, do pięć jej nie dorasta. Więc Polacy, co z wami się stało, że tak szybko oddaliście sobie swój własny kraj, swoją własną dumę, honor za jakieś marne ochłapy, za które musicie zapierdalać od rana do wieczora i gówno z tego macie. Opłaty, jedzenie, ubranie, nic już wam nie zostaje. A, bo pięćset plus dali. A, bo zaraz siedemset dadzą. A, bo trzynastka, czternastka. Wy jesteście pierdolnięci. Kurwa, musicie dobrze się dokształcić. Wy nie wiecie, co to jest inflacja. Z wieloma się rozmawia ludźmi, to, to, to no nie wiecie, co to jest inflacja, to to jest najprostsza ekonomia, nawet nie wiecie, co to jest. Jak mi tu pierdolą, ja się polityką nie interesuję. No ale polityka się tobą zainteresuje i tak ci dopierdoli, że się zesrasz, zesikasz, obrzygasz i dalej będziesz kurwa srał, żygał, sikał. Dlatego, że jesteś imbecylem niedojebanym, ponieważ jak się wam tłumaczy jak krowie na rowie, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Setki filmów na YouTubie jest nagrywanych przez fajnych ludzi, którzy chcą uświadomić was, to wy dalej pierdolicie, że to jest złe, że polityką się nie interesować i tym podobne. Ale jak mówię jeszcze raz, polityka się wami cały czas interesuje i przez to, że wy jesteście bierni, nic nie robicie, to będziecie płakać. A wasz płacz będzie kurwa dalej niezatrzymany, ponieważ dalej będą wam dopierdalać podatkami, nieprzyjmowaniem was do szpitali, drogimi lekami. Przecież co to jest, że ludzie, którzy chorzy są, muszą płacić krocie za leki? Przecież jeżeli ja bym tym krajem rządził, to leki byłyby darmowe. Służba zdrowia byłaby darmowa. A nie, że teraz każdy woli iść na prywatnie zamiast na N F Z. I nie ma pretensji żadnych, że płaci podatki na służbę zdrowia, ale nie może się dostać do lekarza. Szkoła też nie, le-, nie uczy. Jak się słyszy, co to dzieci mają wpajane do mózgów, to się żygać chce. Następny element, który jest bardzo tragiczny. YouTube i karta na czasie. Czasami sobie wchodzę na kartę na czasie zobaczyć, co w danym momencie jest na topie. Jak zobaczę te filmiki z, z karty na czasie, jestem przerażony. Miliony wyświetleń gówna, które zatruwa umysły młodym ludziom. I ci młodzi ludzie, którzy będą siedzieli tylko oglądali te filmiki, nie wyrosną na ludzi, nie dadzą sobie rady w życiu. Bo teraz utrzymuje ich babcia, tata, dziadek, wujek, ciotka, pięćset plus dostają, no to jakoś tam żyją, ale później będzie mu skazany na samodzielne życie i nie da sobie rady, bo jego rówieśnicy będą tak samo spierdoleni, bo jeszcze ja, mając trzydzieści pięć lat, zadaję się z ludźmi starszymi, no to oni mi jeszcze tłumaczą, mówią, to tak, było tak, siak, tak, my sobie dajemy radę, wspieramy się, mamy kontakty ciągle ze sobą, a oni mieszkając na przykład w tym samym bloku, zamiast się spotkać ze sobą, to piszą na Messengerze.
Tutaj widzicie, przed macie tu piękne tereny, jeziora, krzaki, lasy, no pięknie tu jest. I często jest teren, to są tereny, gdzie bardzo dużo turystów latem przyjeżdża. I ja zaobserwowałem bardzo dużo dzieci, zamiast się zainteresować to, co jest dookoła nich, to oni wolą siedzieć w, z głową w smartfonie i mieć wywalone na przyrodę. Czyli to już jest coś nie tak, to już jest psycha ich, ich zorana, że nie widzą tak pięk, pięknych przyrody, tak, że oni wolą coś takiego jak smartfon, komputer od, od życia, bo to, to wszystko to żyje, czyli to jest życie. Byś zaproponował mu, pojedziemy do zoo, obejrzymy zwierzęta, a on by miał wywalone. On by wolał w domu siedzieć cały dzień przy zgaszonym świetle, żeby mu na monitor światło nie padało, żeby mógł grać. Albo oglądać te głupie filmy zjebane na YouTubie. A rodzice dalej nie widzą, że z ich dziećmi coś się dzieje nie tak. Przecież żyli w innych czasach, w czasach P R L-u, gdzie było wszystko tak, jak powinno być, ale teraz nie widzą. Wolą sobie powiedzieć, a przecież musimy iść z duchem czasu, przecież to jest postęp, postępu nie zatrzymasz. Jaki to jest postęp? To wszystko? To wszystko? To wszystko jest postęp? Że ludzie muszą pracować w korporacjach za najniższe pieniądze i nie mogą się rozwijać? Że ludzie w czterdziestu lata, czterdziestoletni kawalerzy, panny, że ludzie mają depresję, że umierają na raka non-stop, że chemię wpieprzają. To jest normalne życie? To nie jest normalne życie i dlatego Polski nie będzie, a to przez bierność Polaków, którzy nie chcą walczyć o ten kraj. Bo my świadomie walczymy codziennie, nawet tym, że tak jak ja nagrywam filmik tutaj. To już jest jakaś forma walki i uświadamiania ludzi. Rozmawiam z ludźmi na mieście. Bardzo dużo poświęciłem polityce i jestem z tego dumny. Mam dwóch przyjaciół czy kolegów, jak tak zwał, tak zwał, i codziennie rozmawiamy o polityce. Cały nasz czas poświęca się polityce, ale wtedy chociaż wiemy, tu nie skręcimy i dobrze, bo gdybyśmy skręcili, to moglibyśmy wpaść do dziury. Przykładowo, nie? Czyli ja kredytów nigdy nie wezmę i wolałbym chodzić nago o głodzie, ale żadnych kredytów nie wezmę. Nie dam się wpierdolić w ten system, żeby ten system mnie potem wciągnął i ja był już uwikłany. Żadnej strzykawki nie przyjąłem i nie przyjmę. Żadnej machy nie noszę i nie będę nosił. Wolę te mandaty zbierać, a pierdolę. Trzeba mieć jakiś szacunek do siebie, honor i pokazać innym, że są jeszcze ludzie, którzy myślą zdroworozsądkowo. Bo to, co się w tym kraju dzieje, to jest naprawdę tragedia. Oglądałem film Gierek i na końcu jest tak. To, co Gierek zrobił w kilka lat, Korea zrobiła w kilka dekad. Czyli sześćset fabryk wybudował.
sześćset fabryk wybudował Gierek, które wszystkie zostały zlikwidowane. I to są fabryki, które były bardzo dobrze rozwinięte. Szły na cały świat produkty. My mogliśmy być Kuwejtem Europy. I dalej możemy być, gdyby ludzie się obudzili. Mamy złoża naturalne, które są bardzo pożądane na całym świecie. Takie biliony można z nich czerpać, nie? Trzeba tutaj rozpierdolić kraj, potem przejmie go obca nacja doszczętnie i będą wzbogacać się na naszych zasobach naturalnych. Był przemysł, ludzie mieliby normalną pracę, od siódmej do piętnastej, od ósmej do szesnastej, weekendy wolne, mieliby czas na pasje swoje, na spotkanie się z rodziną, na to, żeby wychować córkę, syna, pokazać mu, chodź synu, jedziemy rowerami, pokażę ci trochę przyrody. Chodź synu, zagramy w piłkę nożną. A teraz tata przyjdzie z pracy, daj mi spokój. Nie, dobra, idź, idź, idź. Mat, matkę głowę trój. Ja tam nie mam czasu, jestem zmęczony. Muszę browara, muszę przed telewizor siąść, dziewiętnasta trzydzieści wiadomości obejrzy, czerpię tylko wiedzę z tych wiadomości i myśli, że jak obejrzy o dziewiętnastej trzydzieści wiadomości, to już ma całą wiedzę na ca- z całego dnia, taką rzetelną i myśli, że już jest super, tak. I nie widzi, że wszystko u- ulatuje między palcami. Potem dzieci wyjeżdżają za granicę, są poniewierani niewolnikami na zachodzie, bo tam wiadomo, jak Polaków traktują i jak Polak Polaka traktuje. Sami dobrze wiecie, więc nie trzeba wam mówić. Tragedia. Nie myślicie Polacy, będziecie płakać. Chcecie płakać, to jest wasza indywidualna sprawa, bo my świadomi was uświadamiamy. Ludzie, którzy walczą o ten kraj, siedzą. Przecież niedawno Wojciech Olszański, Marcin Osadowski, Piotr Urianicki wyszli z więzienia. Ale dalej na Piotr, na, na Wojtku i na Marcinie ciążą oskarżenia i będą sądzeni. Tak samo Dul Sławomir siedzi w więzieniu. Też trzeba o tym powiedzieć. Za co? Za to, że mówili prawdę, co się dzieje w tym kraju. Tak, Polacy, wy się musicie obudzić. Bo jak się nie obudzicie, no to będziecie w czarnej dupie. A to nie jest wesoło. Oj, nie jest, nie jest. Powtarzam. Będzie tragedia w tym kraju, bo już jest tragedia. I dojdzie do czegoś, czego nie wiem. Przecież czytałem niedawno jakiś artykuł Witek, marszałkini Sejmu. Powiedziała, czy, no nie, no to była sto, że w następnym roku będzie podwójna najniższa krajowa. Wiadomo, że jak będzie podwójna najniższa krajowa, no to będzie inflacja wskoczy to na poziom, nie wiem, na poziom kurwa gór największych na świecie. Giewont. Tak będzie inflacja, na, na poziomie Giewontu. I wy dalej, Polacy, będziecie biernie, cicho siedzieć i nic z tym nie robić. Aj, przykro się patrzy na was, jak jesteście upodleni, goje. No ale to na własne życzenie. My tylko musimy Nas tylko świadomych chuj strzelać będzie, że wy nie chcecie myśleć i że dajecie się tym wszystkim, którzy was okupują. Z tego miejsca pięknego, które mnie otacza, pozdrawiam was wszystkich świadomych i tych nieświadomych, którzy może się obudzą. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, życzę wam zdrowia, nie życzę nikomu źle. Najważniejsze to życzę wam, żebyście otworzyli swoje główki, nalali trochę oleju i się obudzili w końcu i zobaczyli, że jak wyjdziemy na ulicę i pokażemy jedność, to można coś ugrać. Wiem, że to są szczere gadania, które nie zrealizują się, ponieważ wy i tak nie wyjdziecie. No ale ja, ja będę tak mówił, no bo jeszcze tam procent nadziei jest we mnie. Bo gdybym nie miał tej nadziei, to już by mi się nawet nie chciało nagrywać tych filmów. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie, trzymajcie się. Chwała Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie oraz narodom nam przychylnym i prawdziwym naszym sojusznikom. Trzymajcie się.